Na pewno będziemy w szkle kontaktowym. Warto dzisiaj oglądać. Za reklamę nic nie będziemy kasować, słuchajcie. Szanowni Państwo, bardzo serdecznie dziękuję, że przyszliście na spotkanie. Dziękuję, że mimo tak ładnej pogody jesteście tutaj. Przepraszamy, że trochę zabrakło miejsca, ale tak jak powiedział poseł Jan Kochanowski, faktycznie ta frekwencja jest dla nas wielkim, bardzo miłym za-, zaskoczeniem, a dla mnie wielkim wyróżnieniem. Ja chciałem sam osobiście wystartować i chciałbym być prezydentem, dlatego że uważam, że ta polityka, która jest dzisiaj w Polsce, może być całkowicie inna. Lepsza. Dlaczego lepsza? Dlatego, że zwróćcie uwagę na dwóch polityków prawicy, Kaczyńskiego i Komorowskiego, którzy cały czas się spierają. Spierają się o przeszłość, o teczki, o I P N, o to, kto w jakim był obozie, kto więcej przeżył, nie przeżył. Ja wszystko to szanuję. Naprawdę szanuję. Szanuję historię. Jak wiecie, wielokrotnie na ten temat się wypowiadałem i szanuję przeszłość, naszą historię i tradycję. Ale dzisiaj jest nam potrzeba absolutnie spoglądania w drugą stronę, do przodu. Trzeba Polskę zmieniać na lepsze. Kiedy ponad rok temu powiedzieliśmy po raz pierwszy, że warto zastanowić się nad wyprowadzeniem wojsk z Afganistanu. Kiedy kilka miesięcy później przyjęliśmy uchwałę Rady Krajowej S L D o właśnie wycofaniu wojsk z Afganistanu, wszyscy nas atakowali. I Platforma Obywatelska, i Prawo i Sprawiedliwość, i wielu komentatorów. Mówiliśmy, ta misja to nie nasza wojna. Powinna się zakończyć w uzgodnieniu z sojusznikami. Wtedy Tusk zaraz po naszym wystąpieniu powiedział, przecież Afganistan to przyszłość. Marszałek Komorowski niedawno przedłużył naszą misję właśnie w Afganistanie, powiększył kontyngent. I nagle, kiedy dochodzi do wielkiej tragedii, zdania nagle zaczynają się zmieniać. Ja się cieszę, że się zmieniają, tylko mam dwa pytania. Czy zmienia się to zdanie dlatego, że jest kampania wyborcza i dlatego, że zginął żołnierz? Bo jeżeli refleksja przychodzi tylko i wyłącznie w kampanii wyborczej, to znaczy, że jest bardzo źle.
Kandydat na prezydenta ewentualnie zainteresuje się y, taką sprawą, żeby poprawić los no, naszych y, wspaniałych koni i innych zwierząt, żeby no, nie były tak maltretowane, cierpiały i tego typu.
Jest taki specjalny pomysł na monitorowanie transportu przez G P S, tak aby właśnie takie rzeczy się nie działy. Wszystko, co dzieje się złego ze zwierzętami, a co można by było ulżyć bezkosztowo de facto, oczywiście popieramy.